Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Maksym i w tym odcinku pokażę, jak zdobyć skrzynkę z eventu Metaverse w gierce Creatures of Sonaria. Ok, więc trzeba tutaj znaleźć 4 artefakty. Tylko że się musiała noc oczywiście zrobić i nic nie widać. Oczywiście. Zresztą miałoby być inaczej. No, będę jakoś tutaj na mapę patrzył. I jakoś może się uda. Tylko nie wiem totalnie za bardzo, gdzie jestem. Więc jest też trochę takie słabe. Ale dobra. Ja widzę, tutaj jest pustynia, więc bardzo dobrze, tutaj będzie już pierwszy artefakt. Okej, tylko gdzie on jest? No. Z czemu ja nie umiem tym latać? No. Nieważne. Okej, gdzieś tutaj powinna być gdzieś tutaj powinien być artefakt. Tylko no, strasznie ciężko się tym lata. Jak jest noc, to ja totalnie tutaj nic nie widzę. O, dobra, dobra, już się robi jaśniej. Już się robi jaśniej. Oj, daj, już tutaj widzę, gdzie mam i lecieć. Okej. Już tutaj widzę, gdzie mam lecieć. O, właśnie tutaj. Tutaj właśnie mamy pierwszy artefakt. Tylko niech mi go tutaj zaliczy. No, wlatuj tutaj.
Okej. Okej, zaliczyło mi. No teraz trzeba znaleźć pozostałe artefakty. A są 4 artefakty, więc trzeba jeszcze znaleźć 3. Okej. Gdzieś tutaj jeszcze powinny być góry. Jak mi się tutaj ta mapa załaduje. A, chyba to jest granica mapy, okej. Okej, a gdzieś tutaj powinny być góry. A w górach będzie kolejny artefakt. Nie, jeszcze mi życie zaczęło schodzić, najgorzej. Okej, muszę znaleźć coś do jedzenia, żeby nie umrzeć. Okej, tutaj coś powinno być. Okej. Dalej. No, zjadaj to. Okej, ja tutaj widzę, że są góry. Więc tutaj powinien być drugi artefakt. O, jest tutaj, okej. Chyba zaliczy mi go? Da, zaliczyło. Okej, teraz tak. Teraz trzeba gdzieś tutaj polecieć. I gdzieś tutaj powinien być trzeci artefakt, tylko że pada deszcz i też trochę nic nie widzę przez to. Aczkolwiek z tego co pamiętam, to on powinien być gdzieś tutaj chyba. No. No jeszcze mi gra zaczęła lagować. No. Możesz tam polecieć, typie. O. Leć tutaj.
No gdzieś tutaj powinien być trzeci artefakt. O właśnie. Właśnie tutaj jest. Okej. Dobra, zaliczyło mi. To jeszcze tylko jeden. Jeszcze tylko jeden został. I on chyba powinien być gdzieś tutaj. Znaczy, on gdzieś tutaj będzie. No. Czy to mi się gra zacina, przez to mi się trochę, trochę trudniej tutaj tego szuka. Wiem, że na pewno był w jakimś lesie. O właśnie tutaj jest. Tutaj jest artefakt. No, chodź tam do niego. Okej. I właśnie mamy tutaj odznakę. Więc to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku.